Witam wszystkich bardzo serdecznie. Od pewnego czasu zastanawiam się nad przeprowadzeniem kilku doświadczeń z termitem. Termit jest mieszaniną pyłu aluminiowego i tlenku żelaza. Mieszanina ta spala się w temperaturze około trzech tysięcy stopni z wydzieleniem płynnego żelaza. Pozyskanie pyłu aluminiowego nie wydaje się specjalnie skomplikowane, dlatego dziś zajmiemy się pozyskaniem tlenku żelaza. Co będzie nam potrzebne? Naczynie z wodą, wodorotlenek sodu, elektrody wykonane z żelaza i oczywiście zasilacz. Do naczynia z wodą wsypujemy wodorotlenek sodu. Należy dobrze wymieszać do uzyskania roztworu. Wodorotlenek będzie się rozpuszczał jeszcze. My tymczasem yy, założymy elektrody. Przygotowałem tu druty do przyłączenia elektrod. Wykonane też są z żelaza. Jedna elektroda i druga elektroda. Teraz należy podłączyć zasilacz. Elektroda ujemna i elektroda dodatnia, na której będzie powstawał nasz tlenek żelaza. Zestaw mamy gotowy, należy włączyć zasilanie. Na elektrodzie ujemnej wydziela się wodór. Na elektrodzie dodatniej, na której powstawać będzie nas, nasz tlenek żelaza, wydziela się tlen.